Tylko miłość bliźniego polega właśnie na tym, że nie oczekuje nic w zamian. Kiedy czytam pierwszy list do Koryntian, trzynasty rozdział i o tej miłości, jak dochodzę, miłość nie oczekuje nic w zamian. To jest naj, naj, najgorsze dla mnie. Jak często się łapię, ile ja już zrobiłem. Sami tutaj się śmialiście, człowiek orkiestra, tak, bo tu zagra, to tamto. No dużo zrobiłem. Kurczę, ile jeszcze mam robić? Ale miłość nie oczekuje w zamian. I wtedy muszę klęknąć i przeprosić. Panie Boże, przepraszam, że tak pomyślałem. Przepraszam Cię, że się malutki procent w moim sercu pokazał. Pychy. Przecież mam Cię kochać całym sercem. dziewięćdziesiąt dziewięć i pół procent Cię kochałem, a to pół procent to było, ileż mam jeszcze robić? Bo miłość nie oczekuje nic w zamian. Jest to sztuka kochania, no nie? Jak to wszystko sprostać? Jest to na pewno sztuka. Kochani, w Bożej miłości robimy to, o czym nigdy nie myśleliśmy. To, co po naszemu wydaje się absurdalne. I dodatkowo właśnie nie oczekujemy nic w zamian. W Bożej miłości jesteśmy nastawieni na dawanie, na myślenie o innych, bo wtedy będę kochał Boga. A co ze mną? A co z moim ja? List do Galacjan dwa dwadzieścia. Z Chrystusem jestem ukrzyżowany. Żyję już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus, a obecne życie moje w ciele jest życiem w wierze w Syna Bożego, który mnie umiłował i wydał samego siebie za mnie.